Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak. Jak część z Was pewnie wie, w wakacje sporo podróżowałem po Polsce. Jeździłem do kilku miast w Polsce w ramach akcji Hopkola Można Inaczej, żeby spotykać się z Wami. I teraz przyszedł czas na zakończenie całej akcji, na wielki finał, którym jest Hoop Likes Festival w Gdańsku. Już siedemnastego i osiemnastego października w hali Amber Expo w Gdańsku będziecie mogli spotkać wielu znanych youtuberów, będziecie mogli spotkać mnie, bo ja będę w niedzielę. Będziecie mogli posłuchać muzyki na żywo od Dawida Kwiatkowskiego, Rojka i Saszan. Będzie wiele, wiele atrakcji, masa zabawy, będą gry komputerowe, będzie showmatch Counter-Strike Global Offensive w sobotę i w niedzielę. I ten showmatch w C S G O będę komentował właśnie ja w niedzielę. Będą gwiazdy gamingowego YouTube'a walczyły między sobą i ten mecz będę dla was razem z Grabą komentował, więc mam nadzieję, że wpadniecie posłuchać na żywo troszeczkę mojego komentarza. Będzie oczywiście morze, bo to Gdańsk, chociaż mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo zawsze jednak miło jest, gdy jest się nad morzem, kiedy świeci słońce, kiedy jest ciepło, chociaż ostatnio troszeczkę winter is coming. W każdym razie będzie się działo i mam nadzieję, że przyjedziecie. Bilety kosztują, jeden dzień kosztuje czterdzieści dziewięć złotych bodajże, za dwudniowy karnet coś koło osiemdziesięciu ośmiu, jakoś tak, ale słuchajcie, to jest nieważne. Ważne jest to, że Hoop Likes Festival przygotował specjalną promocję. Pierwsze tysiąc osób, które przyjdzie z taką butelką Hopcoli, specjalną butelką Hopcoli z akcji Hopcola można inaczej, czyli z podobizną e, youtuberów, na przykład z tą butelką moją i Gimpera. Jeżeli wpadniecie z tą butelką, to pierwsze tysiąc osób, które wejdzie w sobotę i w niedzielę e, oddzielnie, tak, wchodzi za darmo, więc poszukajcie w domu, czy jeszcze może macie jakąś pustą butelkę, czy może jeszcze macie jakąś pełną w lodówce, bo w sumie są takie pogłoski, że Izak to już jest wszędzie w tym momencie, nawet w lodówce. No właśnie, jak ktoś ma taką butelkę, to jasne. I z taką butelką możecie faktycznie wejść za darmo, także przygotujcie taką butelkę w niedzielę, mam nadzieję, że przyjdziecie już wcześniej, jako pierwsi z tych tysiąca ludzi, żeby wejść sobie spokojnie za darmo, żeby móc się ze mną spotkać. Mam nadzieję, że będę w stanie przybić piąteczkę z każdym z was, bo po to się tam wybieram tak naprawdę, żeby z wami się wszystkimi spotkać w Gdańsku. Byłem na ostatnim Hoplikesie, będę i teraz. Wtedy jeszcze na pewno dużo z was mnie nie znało, także teraz mam nadzieję, że będzie okazja, żeby się gdzieś tam spotkać chociaż na moment. No i cóż, siedemnastego osiemnastego października, hala Amber Expo, Hoop Likes Festival. Mam nadzieję, że się zobaczymy, a tymczasem trzymajcie się. Strzała, cześć!